Zaraz obiad zjemy. Tylko ręce umyjemy. Dokładnie trzeba to zrobić. Długo mam się głodzić? Chyba choroby nie złapię. Moja kolej, ale chlapie. Oj, ucieka jedzenie. Chyba gorzej się czuję. Lekarz cię uratuje. Przyjechało pogotowie. Kręci mi się w głowie.
Ekstra, dzięki, lwie.
Wszyscy martwili się. I co teraz będzie? Wirusów pełno wszędzie. Chyba jest rozwiązanie. Wystarczy owoców zajadanie. Sok też jest zdrowy. Wirusy mam z głowy. Trochę witamin macie. Teraz wy przegracie. Ja też się napiję. Co to, to nie! Ale jest uparty. I skończyły się żarty. Mydło z chorobą wygrywa. Bakterii i wirusów się pozbywa. Szybko, przechodzimy przez pianę. Ale wirusy są cwane. Tak przechytrzę je. I już umył się. Wirusy jak bańki pękają. Przyjaciele spokój mają. Ze szpitala wychodzą wreszcie. O higienę trzeba dbać. Wszystkim piany mogę dać. O, hot-dogi można brać. Sporo aut tu jedzie. Dokąd ten tunel wiedzie? Idę na drugą stronę. Co z moim telefonem? Lepiej wracać już będę. Tędy nie przejdę. Przecisnąć się próbowała, tylko głowę wydostała. Za ciasne te rury. I nastrój mam ponury. Gorąco tu niespodziewanie. Zrobię dziurę w ścianie. Wreszcie będzie gotowa. Klimatyzacja jak nowa. Chłodny powiew czuję. Przejścia nie znajduję. Tędy nie przejdziemy. Czy na ulicy utkniemy? Auta się szybko zatrzymały. Pieszych grzecznie przepuszczały. Tu nie wolno przechodzić. To co mamy zrobić? Co tu się stało? Miejsca trochę za mało. Takie są procedury. I wskoczył do dziury. Na dole praca wrze. Chyba coś idzie źle. Stąd to zamieszanie. Co się jeszcze stanie? Czy zauważą lwa? Nie. Praca dalej trwa.
Chyba nic ważnego.
Gwizdek jest do niczego.
Co to, uwięziony lew? To prawdziwy pech.
Lew stanął na nogi. Woda kapie z drogi. Uciekajmy stąd szybko. Powódź zalewa wszystko. Już policjant w kole. Suchą drogę wolę.
My wam pomożemy. Każdego stąd zabierzemy.
Super, że pomagacie, ale kłopoty i tak macie. Teraz jest wesoło. Uwaga! Moje koło!
Oby wzięła wielka ryba. O, same buty dzisiaj chyba. Może jakaś złapie się. To już denerwuje mnie. Żeby w końcu się udało. Tego mi dziś brakowało. Sprawdzę, co tu sprzedają. Duży wybór picia mają. Zawsze mi to smakowało. Nic mi już nie zostało. Ja już coś wymyśliłam. Przepraszam, pierwsza byłam. Tylko jedną kupić chcę. Oj, zaraz przewrócę się. Bardzo ciężki plecak mam. Jakoś sobie radę dam.
A więc tak oszukujecie. Tutaj nic nie dostaniecie.
Ja zapłacę, jeśli mogę. Mamy picie, więc w drogę. A teraz wszystko do dna. Kola zniknęła raz dwa. Do kosza, by czysto było. Picie mnie ochłodziło. Butelka szybko wróciła. Mocno lwa uderzyła. Czy ja coś z oczami mam? Popatrz, coś wypływa tam. Rzadko się tu pokazują. Śmieci z niego wylatują. Bierzemy się za sprzątanie. Mam wodę na płukanie. Czyste, można użyć znów. Czas użyć naszych głów.
Napijecie się troszeczkę?
My już mamy buteleczkę. Teraz jednej używamy. Wiele razy napełniamy. Tak mniej śmieci zostaje, a plaża czysta się staje.
To zrozumieć potrafię.
Zaniosę butlę żyrafie. Oj, chyba przewrócę się. Jak ja to ułożyć mam? Czemu mi nie pasuje tam? Jakoś trójkąt tu włożę. Młotek zaraz mi pomoże.
Co ty tu wyrabiasz, lwie?
Nie chcę dopasować się.
Ja wiem, czego ci brakuje.
Po wypiciu nagle jakoś dziwnie się czuję.
Co tu do mnie nadlatuje? Tyle energii dostałem!
Nagle wszystko zrozumiałem. Każdy kształt już pasuje.
Brawo, lwie, gratuluję!
Szybko zrobiłem zadanie. Bierz się lepiej za czytanie. Ja książek nie potrzebuję. Zaraz tego pożałuję.
Dzisiaj sobie test zrobimy, wasze liczenie sprawdzimy.
Jestem nieprzygotowany. Inne dziś miałem plany. To mnie bardzo mocno stresuje. Jak to się rozwiązuje? Znowu sok wypiję sobie. Po nim szybko test zrobię. Potrzebuję jak najwięcej, by mózg pracować chciał.
Jestem tak naładowany, że mogę odbić się od ściany.
Ojej, co ja narobiłem? Zbyt wiele soku wypiłem. To był bardzo duży błąd. Ten kotek tutaj skąd? Na żarty mu się zebrało? Papieru będzie za mało. Pora bym wracał do sali. Gdzie się wszyscy podzieli? Złą ocenę dostałem przez to, że nie czytałem. Pouczę się teraz może. Sok mi trochę pomoże. Słyszę hałas pod oknami.
To ta ciężarówka wypełniona arbuzami. Dziś zrobimy pizze nowe. Wszystkie będą owocowe. Skoro już przy stole stoję, to równiutko je pokroję. Oto moje supermoce. Dodam też inne owoce. Pyszne danie dzisiaj mam. Co ten kot wyprawia tam? Talerz na płycie położę. Teraz pyszny krem nałożę. Pizza jest prawie gotowa. Calutka czekoladowa. Moją każdy chętnie zje. Owocową każdy chce. Lepsza jest czekoladowa. Moja jest bardzo zdrowa. O nie, ta wielka cysterna zaraz nas zaleje! Może mamy jeszcze czas? Ja za stołem schowam się. Tutaj nie dosięgnie mnie. Oby pizza to przetrwała. Całkiem mi się rozleciała. Chyba dobry pomysł mam. Ułóż część owoców tam. Wszystko razem wymieszamy. Nowy rodzaj pizzy mamy. Ja rozpuszczę czekoladę. Ja podzielić dam radę. I wszystkie kawałki złapiemy. Widzisz? Całkiem dobrze się dogadujemy. To ubrania ci farbuję. Trudno, ja stąd odlatuję. Już nie dogonicie mnie. Może teraz ze mną zmierzysz się? Usiądź sobie, zaczynamy. Na poważnie tutaj gramy. Znów wygrywam, zobaczcie. Pora na kolejne bicie. To ja wezmę twoje dwa. Zaraz, to nie tak się gra. Twojego króla zszachuję, a ja w ciebie wyceluję. Granie z tobą to błąd. Trochę przesadziłam może.
Czy może ktoś mi pomoże?
Ja chętnie panu pomogę.
Grać cię nauczyć mogę.
Nie wiem, w którą stronę, a to jest uszkodzone.
Bardzo łatwo naprawimy. Szybko taśmą zakleimy.
Przyklejonej do ręki nie odstawię tam.
Jak długo czekać mam?
To wraz z ręką postawię.
Grasz bardzo ciekawie. Wygrałaś, młoda damo. Świetna gra.
Nauczyłam się! Hurra! O nie, ona wróciła. To żebyś spokojna była. Znam zasady, mogę grać. Długo tu nie będzie stać. Na pułapkę się nabrałaś. Tym razem ty przegrałaś. Gdzieś musiałaś oszukiwać. Protestuję. Nie mogę w szachy przegrywać. Znowu zagrać musimy.
Ciebie już wyprowadzimy.
O, koronę teraz mam. Złote szachy tobie dam.
Ale dzisiaj błyszczę cały.
Jakie piękne te kryształy! Już na plecy mu wskakuję i kilofem je wykuję.
O, co tak z tyłu hałasuje? Hej, pomocy potrzebuję!
Szybko zjem owoców wiele. Z rurki pestki w nich westrzelę. Uciekajmy stąd raz dwa. Wrócę, jak nie będzie lwa.
Koła szybko przyczepimy. Do jaskini z nim ruszymy. O nie, znowu tutaj są. Czego od ślimaka chcą? Wejście jest zablokowane. Jak do środka się dostanę? O, wielki dinozaur, cześć!
Mam ochotę cię dziś zjeść.
Lepiej schowam się za skałą.
Gdzie jedzenie się podziało?
Wymyśliłem rozwiązanie. Teraz czas na rysowanie. Dinozaurze, patrz co mam.
Pyszny obiad czeka tam.
Będzie głowa go bolała, ale skała pękła cała. Gdzie są te krasnale dwa? Skąd muzyka tutaj gra? Ślimak humor ma wspaniały. A więc po co te kryształy? Skoro nie ma zagrożenia, też dołączę do tańczenia. Wow, tutaj jeszcze nie byliśmy. Auć! W wielką chmurę wlecieliśmy.
Za budzenie mnie ze snu, teraz was wyrzucę tu.
Auć! Widzę coś do przekąszenia. Ja nie jestem do jedzenia. Hej, zaraz siostrę uratuję. Mego piórka poszukuję. Może chciałbyś zjeść mnie, ale łatwo dostałem się. Wywołamy tak kichanie.
Psiuch! Hej, moje śniadanie! Zobaczycie, złapię was!
O nie, kamień goni nas! Wiem, jak go zgubimy. Tę skałę przerobimy.
Czy mnie mylą oczy? Kto jest dzisiaj tak uroczy?
Zanim kamień się połapie, uciekniemy na kanapie. Chmurko, czy pamiętasz mnie?
Te lwy bardzo złoszczą mnie. A masz ty okropny lwie! O nie, dałem nabrać się! Teraz mi nie uciekniecie!
Powiedz papa tej planecie. Więcej tu nie wracamy, inne miejsca pozwiedzamy. Najpierw soku nalewanie, potem filmu oglądanie. Ten bohater jest wspaniały. Mógłbym spędzić tu dzień cały. O, ja też lubię te napoje. Twoje picie będzie moje. Ej, poczekaj, zaraz dorwę cię.
Nigdy nie powstrzymasz mnie!
Zawsze bronię miasta tego! Ej, znikajcie z planu mego! Wokół lampy tak biegamy. O nie, wszystko przewracamy. Myślę, że już na was czas.
Z dala oglądajcie nas!
Wracaj tu z moim sokiem. Szukaj mnie w filmie ze smokiem. Mój smok zaraz cię dogoni. Patrz, co mam w dłoni. To efekty są specjalne, więc ucieczki marne szanse. Wreszcie picie odzyskałem. Bardzo już się napić chciałem. Nie zostało soku wiele, ale chętnie się podzielę.